Stoję pod sądem rejonowym w Mikołowie, gdzie doszło do ustawienia mojej sprawy. Sprawa dotyczyła się policji. Policja, bo ja protestuję pod sądem rejonowym w Tychach, pod drzwiami sądu i policja mi obozowisko rozpierniczyła i napuścili swojego złodzieja. Nie potrafią znaleźć, a mało tego, 14 listopada rozpierniczyli mi obozowisko, kiedy deszcze padają, kiedy ludzi nie wolno na bruk wyrzucać, a oni mi no, chcieli chyba mnie na tamten świat wysłać. I w tym sądzie rejonowym w Mikołowie kolesiostwo działa i umorzyła sprawę policji, gdzie w kamerach wszędzie nagrane jest, że oni są sprawcami. No ale jak to? No, swoi ludzie, to trzeba bronić swoich ludzi, nie? I oni za wszelką cenę się bronią. To sprawę ustawiła prezes sądu, umorzyła prezes sądu rejonowego w Mikołowie Anna Zarzycka. Także ludzie wiecie, na co te podatki idą. Na co te podatki idą. Oni, kurczę, wszystko robią, żeby tego biednego człowieka zgnębić, zgnoić. Tak. I w żadne PiS nie wierzcie, PiSu, w żadne PO, tylko my, obywatele, będziemy musieli zrobić taki zryw, żeby w sądach był porządek. Sędziów zamykać, wypierdalać z zawodu. No bo co niektórzy nie są godni nawet zajmowanego tego stanowiska. Ogromny szmal trzepią, zarabiają ponad 20 tysięcy, mało tego, ponad 20 tysięcy, mało tego, to jeszcze sobie dorabiają na boku, ustawiają sprawy, bo nie wierzę, że takie sprawy, które ustawiają, to za darmo ustawiają. No, tu pisze na banerze prezes sądu Anna Zarzycka wspiera i chroni przestępców. Z tego sądu w Mikołowie Anna Zarzycka. Tak, żeby ludzie wiedzieliście. Dziękuję na tą chwilę. Dziękuję.